Turbo pijak. Dobra, dzień dobry, tutaj Herbaciany Olu. Dzisiaj nagrywamy Turbo Pijaka. Po prawej, mojej prawej, waszej lewej jest nasz drugi zawodnik, Janiś.
Ale ty skosopały.
Ja wiem. A po mojej lewej, waszej prawej jest nasz bramkarz Krystian Nowakowski.
No tak.
No.
Siema.
A więc zaczynajmy. Bez lobika i, i resztę ci puszczam.
Czekaj, trzeba ten, spieszanie zawiążę.
Czekaj, pa, czekaj to.
Dobra. Już?
No. <laughs> Jeszcze do przyjęcia.
O.
Uuu.
Świetne wykonanie Janisia sam na sam. Uwaga, zdobył w trz- na trzy rundy dwie udane, nie wiem, coś takiego. Teraz chyba będą karne, z tego co wiem. Dawaj.
A ja na lewy czy nie?
Yy, nie chcesz, też. Ale to było dobre. Na drugi strzał. Więc mogę się złapać rękę. Nie pojadę.
Zaliczmy mu to jako strzał.
Dobra.
Nie, panowie!
Dobra, na drugi strzał, uwaga! Jest i bramka, proszę państwa! Ten środek. Trzeci strzał. Trzeci. Uwaga, czy da radę? Jest! Trzy na trzy, proszę państwa. Karny w ciemno. Proszę zasłonić sobie oczy.
Ja, ja, ja się raz zamogłem przy słupku.
Ile widzisz? Liczb? Ile palców widzisz?
Liczba.
Osiem.
Dobrze. Ja ci, czekaj, tu masz piłkę.
Wyczuj piłkę sobie.
Dotknij sobie. Tu masz. Czekaj. Gotowy? Strzelaj. Ale to było dobre! No tutaj jest. No masz, dotknąłeś. Patrz, czujesz, nie? Ale to było dobre!
Chyba stąd. Będą dobrze. Rzuty wolne. Jesteś gotowy? Tak. Wierzę w ciebie. Proszę państwa, i strzał! I obroniony. Drugi rzut wolny. Czy da radę? Skupienie i strzał! I jest! Proszę państwa, brawo! Jeden trafił. Uwaga, trzeci strzał. Uwaga, trzeci strzał. Czy będzie? I światło, proszę państwa.
No dobra, czekaj.
Proszę państwa, pierwszy. Je, a nie ma niestety. Nie tym razem. Uwaga, drugi strzał z rożnego. Czy wkręci? Aj, było blisko, lecz niestety nie tym razem. Uwaga, trzeci rzut rożny. Czy chociaż zdobędzie punkty w tej konkurencji? Niestety, nie. Czy jesteś gotowy?
Tak.
Bramka, a bramkarz nie. Dobra, uwaga i nie ma.
No, że podawa piłkę wyjdzie. Co powiedziałeś?
Że bardzo dobrze wyglądasz w tej koszulce.
Wiem, że powiedział
Niestety. Drugi strzał również nieudany, proszę państwa.
Co
Do trzech razy sztuka.
Jeśli teraz strze... Dobra, Janiś, jeśli teraz strzelisz, zrobię ci herbatę.
O kurwa.
Masz Zrobię ci herbatę. Uwaga! Niestety, nie będzie.
Patrzanym Olim postać.
O, zapraszam naszego płockiego Ronaldinho, poprzedniego uczestnika. Ocenisz naszego drugiego. Uwaga! Oj, było blisko, za mocno, za mocno, nie tym.
Dzisiaj jak na meczu, tak?
Wziąłem.
Nie no, uczyłem cię jak się <laughs>
Nie, nie.
Ale nieuznane.
Proszę państwa, jeśli teraz mu się uda, zdobędzie punktów tyle, ile zdobędzie. Niestety, za mocno.
Masz Janiś, piętnaście.
Panowie, jadłem śniadanie, będę żygał.
Janiś piętnaście.
piętnaście, proszę państwa, piętnaście obrotów.
Jak Michał.
Raz.
Raz.
Dwa.
O Jezu, o Boże! Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj dalej!
Dwa, dawaj. Raz. Dwanaście.
dwanaście,
trzynaście, czternaście.
czternaście.
Jeszcze jeden. Dobra.
Dobra.
Jeszcze nie, jeszcze jedna!
<laughs> Dobra.
Nie, dobra, jedź!
Nie!
Dawaj, jedź! Chyba, no dawaj, dawaj, dawaj! Ja pierdzielę, no dawaj!
Kurwa! Panowie!
No tutaj, tu, tu, tu!
Nie. Dobra.
Ja teraz po tym. Przeżyłem to.
Ej, ja się boję, bo wy chcecie, żebym ja też uczestniczył w tym.
Ja, ja jestem czwarty.
Ale odejdźcie, bo miejsca nie będzie miał.
Właśnie musimy zrobić miejsce.
Miejsce, miejsce!
Tylko...
Musimy się rozepchać, <laughs> rozejść.
Proszę państwa, trzy, cztery, cztery.
Jest, koniec tego.
Proszę. A więc proszę państwa, nasz użytkownik, użytkownik, gracz Janiś bardzo dobrze chyba skończył, miejmy nadzieję. Gratulacje dla bramkarza, bardzo dobrze, spierdzielaj, widzę, mam cień, bardzo dobrze, gratuluję, będzie dobrze, na pewno. Ważne, żeby nie skończyć na końcu listy. To jest najważniejsze, żegnam.